Nie witajcie w kolejnym odcinku z bardzo dynamicznej gry. Jakby to powiedzieć, to muszę zminimali- zminimalizować O B S-a. A nie, tutaj to mam. E, widać? Widać. Awansowałeś na poziom sto pięćdziesiąty. I to było jakoś piąta dwadzieścia osiem. E, miałem to ogólnie wbić na filmie, tylko że lognąłem, zapomniałem cofnąć wyczerpa. E, a wczoraj sobie tak postanowiłem, czy tam nawet, nie, to było przedwczoraj, bo w sumie już jest e, sobota. A to było w czwartek. Mm, Postanowiłem, że jeżeli uda mi się zaliczyć geometrię, której wyniki powinny być w sumie wczoraj, pewnie będą dzisiaj, no to złożę sobie zbroję na sto cztery cztery, zrobię ten krok, przebiję na sto pięć zero i ogólnie wyleguję tą postać na maksa. I jakby to powiedzieć, mm, było blisko zrealizowania tego, tylko że co, no zapomniałem mm, o wy-, no, cofnięciu tego wyczerpa. Level przebity. Brakowało mi zero przecinek zero siedem do levela, e, więc no zdarza się. Byle jakiego tam berserkera mogłem ubić i bym wbił level. E, tutaj kasa nie jest jakoś tam, e, przeszkodą, żeby teraz tego nie pokazywać. I tak jestem aktualnie bardzo biedny. Mm, pobierz. I teraz ja potrzebuję do, to, to, to na przepał. To obręcze wziąłem i teraz kamyki. To, to. Ten jeszcze obło. W innej zakładce. Tutaj, dobra. Wszystkie kamyki są. Wszystko, wszystko. Kamyk zlotany przez zastępcę, czyli z-, przez Sineda. I z tego co pamiętam, nie, nie pamiętam za bardzo, ile tam bić mu to zajęło. Ale wiem, że wylotał go, jak <laughs> jechałem pociągiem właśnie do Gdańska. Do Gdań-, tak, do Gdańska. No i w sumie co, no jestem mu, mu bardzo wdzięczny, że no po prostu zlotał i mi go zostawił, nie chciał nic w zamian, czyli no dzięki Sinet. I teraz mój błąd, zapomniałem kamyka do Mirweni Sadur. E, możecie generalnie zostawić łapę w górę, będę happy. Tym bardziej, że jest to pierwszy, a zarazem drugi odcinek z kamerką, z tego powodu, że pierwszy odcinek, który nagrałem, był wprowadzenie w sumie do nowego świata, czyli do tego eteru, plus mm, co tam jeszcze było, jakieś tam walki z trzysta, Ogólnie coś tam się działo, nie? Tylko że problemem było to, że nagrało mi z głosem i z kamerką do około piątej minuty, a film łącznie miał dwadzieścia dwie minuty, czyli generalnie mm, no pięć minut nagrało dobrze, a siedemnaście minut psów w dupę. Mm, dobra, Domir Venis. E, co do tematu zbroi, wyników z geometrii jeszcze nie mam, czy, e, chyba o tym już nawet mówiłem. No i wyniki będą dzisiaj raczej, bo w poniedziałek ma być poprawa. Mm, ja to w sumie, jeżeli mam być szczery, no już byłem tak, jestem bardziej przekonany, że udało mi się to zaliczyć. I z tego <laughs> głównie powodu mm, był taki tryhard na Eterze, bo mam już czterdziesty siódmy level. E, siódmy, nawet na ranking mam na drugim, na trzecim w sumie monitorze. Ech. Czekajcie, cesarz Kaiserus, czterdziesty siódmy, ta. E, dobra, tak czy jak rzemiosło, <clears throat> ulepszanie, nie ulepszanie, rozbijanie. Dobra, to i to. To mi da pięćdziesiąt cztery esencji, czyli trochę więcej niż potrzebuję. Ale no kiedyś może się jeszcze zrobić zbroję. E, jak w ogóle to wygląda na kamerze? E, nawet dobrze. Ładnie widać moje okno na poddaszu. I teraz tak, dobra, to, to. Wykonaj, ok. Może będę tego żałował, może... O, tysiąc esencji. A było chyba do setki maksymalnie, z tego co pamiętam. Ech, będę tego żałował. Dobra. No ale będę żałował na licytacji. Eee, cyk, cyk, cyk. Dobra. To zrobione. I teraz to są chyba nawet jakieś skróty, że idę tutaj. Zawsze leciałem przez ten warsztat, ale z tego co mi się kojarzy, to tutaj od razu mogę wejść do pracowni i tutaj będą te po prostu N P C-ty od zbroi. No właśnie. Widzicie, jak się człowiek uczy. Mm, dobra, to będzie raczej Melio albo Drochi. Dream jest na pewno od tanca, łowcy. Dobra, się okaże. To jest Woj. Paladyn. Czyli to będzie Drochi raczej. Mhm. Dobra, ja wybieram zbroję z... Mm, zbroję z dotykiem.
Dobra, wszystkie składniki mam. Kurwa. Ale to zbroja mnie wyniesie. Dobra, już nie. E, na pewno to był dotyk. No tak, łapy będą klątwa, pierek O R K, zbroja klątwa, dotyk, łapy klątwa. No i pierek O R K. Muszę tylko pierek wymienić. E, dobra, dotyk anioła. Dobra. I cyk. Uff, kurwa. Nie spodziewałem się, że to złożę. Hmm. Dobra, wrzucę jeszcze na Discorda. Cyk i na tego. Cyk. <coughs> Ja pierdolę. Dobra, to zakładam. No, podniosło się o zero przecinek dziewięć. E, teraz hełmik. Wylicytowany za jeden G. Po, hajs pożyczyłem od Davisa. Po czym mu to zwróciłem. Ale pożyczyłem chyba dwieście. Nie pamiętam w sumie. Ale nie aż tak dużo. Dobra, zakładam. I zakładam. No kurwa, ale się ten tancerz, tropiciel zmienił. Ło panie. Dobra. Teraz... Powrót do Itan. Drugiego kamyka nie mam, więc muszę z wojem. I się odda to, co wzięło się z depozytu. No ale kurde, teraz ten tropiciel wygląda no... dobrze. S A mogłoby być większe. Mogło. Ale jak dojdą łapki, S A wzrośnie. Pierek się zmieni, S A będzie podobny. Mm. No ta, na łapach mi dużo dojdzie. Tylko że obniżki jeszcze mam chyba sporo, bo ile tu jest? zero pięć, zero pięć, około zero pięć. Około półtora obniżki S A, to jest dużo. Dobra, tutaj zmienić jeszcze to zmienione i teraz tutaj. Dobra, mam dwie legendy już na Paladyna, mojego z niższym levelem. Tej klątwy może będzie mi brakować na razie, póki nie mam łapek. No ale dobra. Tamki. To jeszcze esencję. I kamyk też się odda. To w sumie też mogę tutaj wrzucić. Tutaj albo tutaj. Dobra. Przy okazji mm, przepalę te unikaty, rozbijanie. Bo nie wiem, czy wiecie, ale na eksperymentalu było właśnie testowane to mm, przepalanie przedmiotów. Znaczy przetapianie przedmiotów, zmienianie statystyk e, tych e, tego piątego ulepszenia. No i generalnie to będzie robione za pomocą unikatów. Ten ekstrakt unikalności będziecie wymieniać na jakiś tam przedmiot, e, na jakieś tam używki i wtedy będziecie mogli to zmieniać, nie? Mm, Tutaj wpłacę trzydzieści M jeszcze, wpłać trzy sześć dwa sześć G. Dobra, do licytacji się coś tam jeszcze uzbiera. Jak ja ze samych e, heroików teraz zarobiłem trzy G? No, trzy G. Ta postać zarobiła łącznie dziewięćset M, więc w sumie no zbroja myślę, że należy się Kaiserowi jak najbardziej. E, dwanaście M to zlazłoby nawet drożej, bo kurde e, nikt tego nie wystawia raczej nawet. No bo w sumie sto trzy zero, sto trzy zero, kto miałby to lotać? <laughs> No. O tym mówiłem. Dobra. <clears throat> A sprawdzę jeszcze legendy w sumie, bo legendarne. Nie wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda na mm, eterze. Tutaj hełmik dla Gastoigny. Niedawno. Mm, dobra. <coughs> Mm, tutaj pusto. Mm, tutaj też nic. E, też nic. Mm. Dobra, tarcze. Ja pierdolę. To wystawia z... A, to Lizarda. To podpis łupka. Dobra. Szkoda, że nie mam z- za bardzo z kim zawalczyć. Jeżeli mam w depozycie kamyk um, jakiś czerwonego smoka nieustawiony. Może być jeden. Um, czy nie ma? Chyba z klasika wszystkie ustawiłem. No to wychodzi. Ech, a chciałem zobaczyć, jak mi pójdzie w P V P. No nic. Chyba że mam teleporcik na Coneum? Mam, dobra. Pójdę zobaczyć, jak mi pójdzie z stworzycielem. Ile ten filmik już ma? jedenaście minut, dobra. Tak, do dwudziestu chciałbym się zmieścić. O Jezu, to jeszcze tak daleko tepa. No dobra, tym się uleczę. Mm. dwadzieścia cztery K H P. Tutaj mi na pewno raczej wzrosło. Na zbrojce nic nie zmalało, ani nie przybyło. No i buty chyba też tamte nic nie dawały. Więc raczej H P mam o tysiąc więcej, albo mniej więcej tyle samo. Tutaj obniżka C K O cztery. Tutaj nie ma, tutaj też nie ma. Mm, ale unik obniżam z trzech.
Czterech, pięciu. Pięciu itemów. To dużo. Ech, chciałbym z kimś zawalczyć. Eee, nie wiem, czy na co na tym, na stworzycielu będzie okazja. Możliwe, że Markis już nie śpi i będzie tym swoim tancem. A to byłoby fajne, bym sobie przetestował to. Pomimo, że ta broń nie jest jakoś tam ulepszona na maksa. Mm. To błyski nawet lepsze. Może biłbym wtedy błyskami? Hmm. Mm, ile to ma przebicia? trzydzieści? Nie no. Ogień lepszy, mimo wszystko. Dobra, ale trzeba obczaić. I zaraz się okaże. Um, gdzie to jeszcze mam teleporty? Zarośnięty. E, dwójka stoi, no nic, dobra, na sto cztery dziewięć z nią padałem. <coughs> Zobaczymy jak teraz. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie żadnych problemów, kurde, z nagraniem. Bo mówię, no tamten dwadzieścia minut film, no i poszedł do diabła. Trzy cybeki z rzędu. Cztery. Pięć. Dobra, chyba będzie rip. Kolejny cebek. A że klątwy jeszcze nie mam, no to lipa, nie? Kolejny. Dobra, leknę się, bo w sumie tyle bije. Nie no, rip. Ile to mi walnęło cebeków? Dasz cebek, cios. Osiem cebeków. Dużo? Dużo. Dobra, Muno będzie mi zaraz pewnie respić, ale dobra, widzimy się po prostu na... Um, na, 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 kurde... Eee, eterze. Dobra. E, teraz eter, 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 cesarz Kaiserus. Ogólnie mam dwie postacie. Jedną założyłem Paladyna, bo miałem go expić na dwieście dziesięć. E, tylko że postać się zbugowała na <laughs> psach. To założyłem drugą postać, którą expię na topkę. No i ostatecznie wyszło coś takiego, że ostatecznie mimo wszystko zacząłem expić tego pala, e, woja, a Paladyna mam dwudziesty drugi level. Tutaj generalnie mam już broń fajną na czterdziesty piąty, chyba nawet mam, tak, mam ten zestaw, e, dwuręka. No i tutaj jeszcze mam zbrojkę. Prawdopodobnie jeszcze będę chciał złożyć sobie mm, Hełmik unikatowy, ale nie wiem jeszcze. Jak na razie no jest oszczęd-, oszczędzanko, zbieranie pitosu. Tutaj mam jeszcze zestaw właśnie pod expa, czyli z tą bronią e, zwykłą zapki, plus pięć. Tutaj muszę ulepszyć jeszcze resztę itemów, ale no jak na razie lipa ze zwyklakami. Ym, tutaj niby trochę mam, ale no zbrojka jest już plus pięć. Teraz broń też. No i w sumie nie wiem, co będę ulepszał. Pewnie coś już zacząłem, no właśnie, naszyjnik. O, już szósta trzydzieści sześć, czyli żółte mapy. Ech, dobra, idę zobaczyć na harpie. Jeżeli harpie będą wybite, to po prostu idę spać i się wstanie później. A w ogóle co do tej geometrii, to najzabawniejsze jest to, że no tak tryharduję, <clears throat> bo dopiero w środę mam matematykę, a jakby to powiedzieć, a, nie, a jeżeli nie udało mi się tego <laughs> zdać, to już w ogóle będzie śmiesznie. Wtedy będę musiał jeszcze to poprawiać. No ale no, jestem dobrej myśli. Tutaj na Discordzie ktoś mnie oznaczył. No i tak, Saravio napisał, że źle wspomina kamyki z berków. Czyli właśnie ten kamyk, co Sinet zlotał. No i to jest prawda, ta dwójka jest tak zdupcona. Dobra, to stoi. Tu jest red mapa. Ech, dobra, ja chcę chociaż... Kto tu jest? Minimap plus. Mhm. Minimap plus i autofighta. <coughs> Dobra, F. Dobra, tu jest kto tu jest. Czyli dobra, widzę, widzę wszystko ładnie. Wcześniej robiłem e, zakon równowagi, musiałem wybić te tygrysy śnieżne. No i brakowało mi sześciu do zbicia, no i mnie jakiś sześćdziesiąty ósmy zadupcył. Mm, dobra, tutaj ogólnie fajnie level leci, mimo wszystko. Dzisiaj tak miałem taki przestop, że kurde, przez kilka godzin nie wbiłem praktycznie nic. Cały czas latałem do miasta. Ale po dwudziestej czwartej, to była jako... nie, to było w sumie już około drugiej. Jak się wrąbałem na pufy, kurde, zrobiłem tak, tam taki rozpierdol. Zarąbałem z dziesięć typa. No, jakiś sześćdziesiąty siódmy. Mam, mam nadzieję, że mnie nie walnie. Jakieś pogi. Nie wiem, co to za klan. Ale stary obozik jest kurde ósmy w topce, o ile nic się nie zmieniło. Yy, Ether. Ta, jesteśmy u, u, na ósmej pozycji w rankingu. Czyli nawet, nawet. Te muchy mają kurde tyle ludzi z takimi levelami, że szok. Ale przejdzie A W D, to pewnie to zmieni.
Jak się ranking trochę pozmienia. Bo jak ludzie tam są online dwadzieścia cztery na siedem, mm, od, od po prostu startu świata, no to wiadomo, że to nie jest możliwe. Mm, już kiedyś to testowałem, to w sumie co po piętnastu godzinach człowiek po prostu R I P. No ale no cóż. Prędzej czy później ta A W D Margonem przejdzie. Mimo wszystko to powinno być cykliczne, czyli no każdego dnia świat, po, od stworzenia świata powinno być coś takiego, że po prostu banują cyklicznie za to A W D Margonem, czyli że automatycznie sprawdza graczy pod kątem bota, nie? No ale... Dobra, kurwa. Ja muszę uciekać, bo ja nie wiem, gdzie ja mam tu potkę ze fulekiem. A. Dobra, zaraz wam pokażę, jak się bije. Kurwa. No nie zdążyłem się uleczyć. Gdzie mam jakąś potkę z fulekiem? Nie wiem, dobra. Lecę z frajerem, kurwa. I bum. Pa, chłopie, siedemdziesiąt, ty już prawie leżysz. Masz, kurde, błyskawiczny. I teraz cię skończę. I cyk, leży. Dobra, w nowym interfejsie dużo łatwiej się to leka tym. Ech, bo po prostu spamię. Dobra, go też sobie dupnę. Ech. Choć wcześniej go wołałem na Mamlambo, bo ja miły człowiek jestem. Mamlambo już zbity. No i dobra, tu bitka. Eee, unik. Dobra, trafiłem, a mnie już mocno zbił. Unik. Teraz niech to siądzie, to... Mm, nie siadło. To znaczy siadło, ale nie ogłuszenie. Dobra, biję tak. Cyk. Ogłuch. I leży. Dobra, ładnie. czterdzieści trzy punktów honoru. Jest, jest moc. Ale generalnie no, najchętniej kupiłbym E Q za esełki. Ale no, że mam w środę egzamin z matmy, to mimo wszystko do matmy będę musiał się trochę pouczyć, bo od początku roku <laughs> praktycznie nic nie zrobiłem. E, miałem liczyć te całki i tak dalej, ale ostatecznie i tak mi się nie chciało. <coughs> No i wiecie, jak to jest. A zaliczyć trzeba. Więc no.
<coughs> Jeszcze jakaś głupia chrypa mnie wzięła, dobra, już lepiej. Ech, no i niby w sumie to ekspowisko wygląda w miarę czysto, więc pewnie po ekspie, jak już będzie żółta mapa i ludzie się wpierdolą, to pójdę spać. Ale no, trochę lipa, bo liczyłem, że będę miał taki level chociaż na Regulusa, ale nie uda się wbić. Ewentualnie pod wieczór, ale to wątpię. No tutaj jeszcze Ksaravio wbił. No, no tak jak mówię, ciężko będzie mi wbić level na e, kolejnego kolosika. No ale no, powoli, powoli do celu, nie? E, dobra, Ksaravio pisze, że idzie na Andy. Dobra. Tak czy siak, no dwadzieścia dwie minuty film, czyli tak jak ten pierwszy, który nagrałem, ale z dupy się zepsuł głupi dźwięk. E, no to cóż, mam nadzieję, że zostawiliście łapę w górę. Mm, filmy myślę, że nawet git, bo nalegowanie tropa tak full, full, full. E, jeszcze log na Classic. Zbijemy Amuno. A raczej zbiję, wy będziecie patrzeć, ale no. Mm, tak czy siak mm, brakuje mi do full E Q łapek z sto cztery pięć, no to w końcu będą na klasiku. E, oprócz tego brakuje mi pierka z lichwy z O R-ką. No bo wiecie, tutaj będzie klątwa, wtedy tu brakuje bonusu. E, no i brakuje mi zamiennika, czyli butów z sto cztery cztery Kolosa. Teraz jest ten event z double biciem, no to mam nadzieję, że to coś da. Proszę, daj pierek. <laughs> No ale tak czy siak, no w sumie jakby mi spadł pierek sto cztery cztery chociaż, to też bym nie pogardził, bo wtedy tutaj miałbym klątwę i pojedynczy dotyk. Czyli bonusy by się zgadzały. Mm, dobra. Idę na Tamuno jeszcze. I się na koniec zbiję E dwa. I myślę, że będzie git. Ech, no, E dwa wiadomo, stoi. Jak ten level przebity. Boli. No, daj legę. Mm. To jest właśnie Amuno. No ale no nic, no postać wygląda w miarę fajnie. Brakuje mi klątwy, no więc na, najlepiej byłoby, jakby mi chociaż spadł pierek ze sto cztery cztery i no w sumie ten pierek ze sto cztery cztery aktualnie by mega fajnie pasował. A kiedyś po prostu te łapy będą na klasiku. Jak na razie no młody nie gra w Margo. To znaczy wchodzi tylko na kolosów, expić nie expi. No i to jest problem, nie? A ja w sumie co mam u niego jeszcze na zastępcy czterdzieści pięć godzin. No ale że teraz gram na eterze, no to nawet mi nie zależy w sumie, żeby wbijać mu ten level, żeby przenieść, mieć przeniesione te łapy, nie? Więc generalnie Niech mi spadnie pierek ze sto cztery cztery. Bonusy będą się zgadzać fest. I cóż. No chcę przetestować mega tego ta-, tropa w P V P. Ale to mam nadzieję, że w następnym odcinku na, na pewno po moje, ym, po moim egzaminie będą live'y, y, z kamerką. Muszę się do tego powoli przyzwyczajać. E, no i w sumie co, no. To chyba z tego odcinka tyle. Fajny mam ten, nie? Kubeczek. Taki o do picia na nocki. <laughs> Na nocki to jest zajebista akurat. Robię sobie taką herbatkę. Biorę właśnie taki duży pojemnik. E, siedemset mililitrów. No i jest kozacko. E, no i cóż, to z tego odcinka byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapę w górę. No i w sumie to, no to, to tyle, nie? Dobra, mam nadzieję, że ten film nie będzie zjebany pod względem dźwięku. Proszę. Tak.